Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Wreszcie nadsyłacie powtórki, które warto rozważyć w kontekście epickiej bitwy. No myślę, że ta jak najbardziej spełnia wszelakie kryteria. Bohaterem jest mhepi na Centurionie siedem jeden. Czołg, który wydaje mi się, że jeszcze na kanale nie był pokazywany. Ani w wyborze Turoka, ani w epickiej bitwie. Przynajmniej z tego, co pamiętam. Z, z opinii, które słyszałem głównie od plutonowych, czołg cieszy się no, sporym uznaniem. Przede wszystkim działo świetne, bo to mamy dwieście sześćdziesiąt osiem przebicia i trzysta dziewięćdziesiąt peny. To jest tak naprawdę działo z dziesiątego tieru, parametry dziesiątego, działa dziesięciotierowego doskonałe. Widzimy tutaj kolega nawet nie wozi, nie wozi heszy, wozi wyłącznie H E ki, które mają czterysta osiemdziesiąt uszkodzeń. Hesze mają też czterysta osiemdziesiąt, dwieście dziesięć peny. No myślę, że warto byłoby z tych heszy troszkę skorzystać. Yy, mapa Westfield pięćdziesiąt siedem procent, losowanie tirowo bardzo, bardzo dobre, ale trzy arty to na pewno nie jest coś, co chciałby spotkać. Teraz widzimy T V P V T U. Niestety Ding bardzo według mnie niezrozumiały. dwieście sześćdziesiąt osiem peny weszło w bok, bez względu na co to, to weszło, to powinno przebić, no bo jeśli to były gąski, to powinny spaść, a jeśli nie, no to <laughs> powinno wejść. Tutaj celownik widzimy. Teraz T czterdzieści dziewięć Ding, no również coś, coś niezrozumiałego. Dwa strzały, które powinny były wejść po prostu, to nawet nie ma o czym mówić. T V P bokiem, papier plus T czterdzieści dziewięć papier przodem, również bez gąski, bez niczego. Widzimy, mhepi sobie sam ich świeci, wreszcie, wreszcie przebicie, no bo ile, ile można. Szkoda tych dwóch strzałów, byłoby więcej uszkodzeń. Teraz W Z tutaj ostro się zapędziła. Ładny strzał z biodra. Działo na pewno jest bardzo celne, jak większość brytyjskich dział. siedemset sześćdziesiąt uszkodzeń, dwa do trzech. Oczywiście bitewka musi nam się ułożyć. Tutaj mhepi jest sam i myślę, że słusznie wybrał kierunek Właśnie ten. Broni flanki, są tutaj czołgi przynajmniej trzy, a były cztery. Ma bicie ewentualnie z miasta. No jest to, myślę, snajper. Centurion siedem jeden to nie jest mobilny met. Na pewno to jest coś, co jest jego wadą. Pancerz wieży pewnie jest dobry, jak to w Brytyjczykach, w miarę oczywiście. T V P weszło, ale również ma farta, tylko trzysta pięćdziesiąt trzy, poniżej średniej. Może teraz szybki reload w miarę oczywiście. I blindzik cztery do pięciu, tysiąc sto obrażeń. W mieście jako tako. Teraz mamy tutaj przemykającego tego T czterdzieści dziewięć, który już wcześniej powinien dostać strzała. Tutaj coś go za siedemdziesiąt jeden klepie. Teraz jeszcze będzie próba z detrakiem chyba. <clears throat> czterysta jedenaście, prawie dwa tysiące uszkodzeń. Jest ok. pięć do ośmiu, cały czas jakiś tam kontakt z tymi fragami jest. K W trzynaście. Pociski lecą dosyć szybko z tego co widzę. dwa tysiące trzysta uszkodzeń, pięć osiem. Są cele, jest sporo, sporo do wyboru, jeśli chodzi o strzelanie. Także pozycja w tym momencie idealna. dwa tysiące sześćset już obrażeń. Mamy niestety spota. Teraz K W cztery staranowała T czterdzieści dziewięć. Aż dziwne, że on przeżył, powiem wam. <clears throat> Taki taran to powinien po prostu za wszystko <laughs> wejść w tego T czterdzieści dziewięć. trzy tysiące sto obrażeń w hapsach, trzy tysiące straty. Także całkiem sporo, sześć do dziesięciu, jak Tiger bokiem. No wrogowie tutaj yy, mocno już się podpalili, że już jest wygrana. No i na to wygląda, sześć jedenaście. Jak Tiger teraz, no dziwne manewry, tutaj skoczył na szczupaka na głowę. pięć fragów strata, ale teraz być może uda się to poprawić. K W cztery ding. No wiadomo, czołg bardzo twardy, także zawsze może dingnąć. A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia, tej kolega gra na dużym zoomie, którego ja nie lubię. Oczywiście nie mówię o oglądaniu, ale o graniu. Trzeba brać zupełnie inną poprawkę na strzały w wyprzedzeniu. Łatwiej się to robi według mnie oczywiście na mniejszym zoomie, ale jak ktoś się przyzwyczai, no ten strzał nie miał oczywiście szansy, był spóźniony, sześć jedenaście, trzy tysiące osiemset obrażeń już, czyli naprawdę jest, jest to dobra zaliczka przed wyciągiem, który musi nastąpić, jeśli jest epicka bitwa. sześć dwanaście, sześć czołgów straty, to jest dużo. To jest dużo, szczególnie, że wrogowie już są wszędzie. Został tak naprawdę czerwony I S, który ma czterdzieści jeden W N oraz Arta szóstego tieru, która tutaj no też za wiele nie może zdziałać. Arta nie przemieszcza się, Próba strzału. Niestety dingnął, jeszcze K W cztery mu się odwinął za trzysta. Arta na szczęście nie trafiła. No ten K W cztery to jest teraz problem. I K W cztery, no szkoda, szkoda. Pechowo straciliśmy sześćset hapsów, ten K W cztery mógł już nie żyć. Wcześniejszy ding, teraz ding. No trudno co zrobić. Teraz pięćdziesiąt sto klepie sobie I S A. osiem dwanaście, nie wygląda to dobrze. osiem do trzynastu. trzy tysiące przewagi wrogów plus ogromna przewaga w czołgach. Brakuje nam hapsów, czterysta trzydzieści pięć H P. Arta łupie, jedna druga. Nasza arta jeszcze żyje, ale długo to nie, na pewno nie będzie trwało. dziewięć trzynaście, trzeci frag, cztery i pół tysiąca obrażeń. Nie wiem, jak ten F V jeszcze żyje, ale za chwilę na bank padnie. Mamy teraz Kometa. Teraz celownik tutaj z powtórki się gdzieś spóźnił. dziewięć czternaście, sześć czołgów kontra jeden, czterysta trzydzieści pięć H P kontra trzy tysiące sto siedemdziesiąt cztery. Trzy arty, które na pewno będą fokusowały do końca bitwy. Jak Tiger V K, czerwona co prawda Komet oraz trzy arty, prawie pięć tysięcy obrażeń, a jeszcze przed nami sześć czołgów do skasowania. Jak Tiger bierze nas na strzał, każda z art również. Komet może wielkim przeciwnikiem nie jest, ale z jego szybkostrzelnością, jeśli by zajechał tego centka od boku, no to naprawdę mógłby go wydoić solidnie. Auto aim trafiony za czterysta siedem. Przekroczone pięć tysięcy. Arta strzela, tutaj nie ma mowy, żebyśmy stali w miejscu. Dwie arty strzeliły, jeszcze trzecia. Jest Komet. Tutaj dobry manewr zrobił mhepi, zjechał na dół. W tym czasie Komet zaczął podjeżdżać do góry oczywiście. No i udało się go skończyć. Mamy jeszcze pięć czołgów. Tylko pięć lub aż pięć. Jak Tiger oraz V K. Mamy V K. Tutaj ładny ma spocik mhepi, że tak wyspotował ją bez problemu. Niestety kalafior, szkoda. V K czterdzieści jeden W N, ale dwa fragi jakimś cudem zrobiła. Strzelić oczywiście może, nie wiem, chyba strzela teraz w ciemno. Niestety ding weszło po górnej płycie pod sporym kątem. Teraz chyba rezygnuje ze strzelania w tą fałkę. To szkoda, no jest, jest auto-aim, to nie ma szans. Nie, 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 to trzeba przymierzyć. No teraz mhepi wybiera się po trzy arty. Pytanie tylko, czy jeśli jak Tiger wjedzie na kapa, to czy mobilność Centuriona siedem jeden pozwoli, żeby się wrócić na tym Westfieldzie?
Po drodze jeszcze będzie fałka na górze, także nie wiem, czy to jest na pewno najlepszy pomysł. No ale mhepi wybrał takie rozwiązanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wrogowie mają jeszcze dwa tysiące hapsów, no ale wiadomo, jazda po trzy arty jest niezwykle ryzykowna, ponieważ jeśli nie trafi pierwsza, to może druga lub trzecia, a po wyświeceniu automatycznie wszystkie się obrócą i będą waliły pewnie z biodra. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, jeśli chodzi o arty, spotują się niezwykle późno. trzysta pięćdziesiąt, jedna załatwiona. Lorka nie trafia, teraz robi tutaj mhepi manewry bardzo dobre. Teraz Lorka go zajeżdża, próbuje taranować. Wykończona bardzo ładnie druga, teraz Lorka zajechana. Naprawdę bardzo dobre manewry, te wyjazdy po arty były niezwykle skuteczne. No i mamy siedem fragów, sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa widoczne obrażenia. Trzy arty skupione w jednym punkcie, także też nie było ryzyka, że dostaniemy plombę z nieba, ale naprawdę dobrze, dobrze to wszystko mhepi wykombinował. Teraz chyba czekamy na Fałkę lub Jagdtigera. Oni nie kapują. O dziwo wrogowie nie kapują. Być może wiedzą z doświadczenia, że kapowanie na Westfieldzie jest niezwykle trudne, ponieważ łatwo z góry tego kapa zbić. Wówczas nie ma ucieczki. Troszkę przyspieszę, bo na razie nic się nie dzieje. Mhepi tutaj nie wie teraz, co ma zrobić. Czy się cofamy? No oczywiście trzeba się cofnąć, ale również do, mogą tutaj wrogowie podjechać. Także jazda teraz na drugą stronę. Westfield jest mapą, która pozwala na manewry. To jest o tyle dobra mapa, że można się naprawdę przemieszczać i miejsca jest dużo. Okej, jest fałeczka. Znowu ładnie tutaj wyspotował bez własnego spota. Wjazd za krzak. Będzie próba teraz wysnajpienia tej fałki. Nie ma art, także to jest dobre. Niestety Jagdtiger po tylu minutach jest fałka. Dobrze to wszystko wymyślił mhepi, że tak może ta fałka właśnie jechać. Ta nie trafia. Teraz spróbujmy ją jeszcze trafić. Tak jest, trzysta czterdzieści, niskie losowanie, ale nic to, ponieważ jeszcze tylko jeden strzał, bez względu na to, gdzie tam ją trafi, powinien wejść, jednak taka penetracja, ta fałka jest dosyć miękka. No, oczywiście, jeśli chodzi o domek, to, to nie spowoduje to przebicia fałki. siedem tysięcy czterysta obrażeń, naprawdę ładnie. Jeden strzał nas dzieli od Radleya. No teraz też jest szczęście, że nie ma gdzieś Jagdtigera na plecach, który nagle by nam walnął bombę. Przy epickiej bitwie musi to wszystko się dobrze ułożyć. Fałka, no taka trochę zbotowana ostro, także kompletnie nie wiedziała, Co robi osiem fragów, jest Radley. Pula nie będzie, może być dziewięć killi, siedem tysięcy sześćset obrażeń. Jak Tiger, jak, jak Tiger tutaj myślę zwalił akcję, ponieważ nie uczestniczy w tym momencie w bitwie. Nie wiadomo, gdzie on jest. Hmm, tak długa nieaktywność może sugerować, że jest albo na awku, albo gdzieś się ukrył i czeka na Mhepiego. Dwie minuty z hakiem do końca bitwy, ale tutaj sytuacja, wrogowie podpowiadają, że on się zaklinował i nie może wyjechać, także będzie chyba łatwy frag. Jest jak Tiger bokiem, faktycznie zaklinował się. No i teraz wykończmy na spokojnie. Tak jest. Obejrzyjmy sobie screeny końcowe. Mhepi był sam na sześciu, co prawda jeden się zaklinował, ale tak czy siak sam na pięciu było, także Kołbanow zdecydowanie zasłużony. No i mamy tutaj Kołbanowa, Radleya Waltersa, medal Pasucciego, duży kaliber, czołgista, snajper oraz specjalistę, no i bezwzględnie odznaka mistrzowska. Wynik siedem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć obrażeń, dziewięć killi, expa, no fantastycznie, po prostu dziewiątym tierem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy expa. To jest wynik po prostu rewelacyjny. To są, to jest exp tak naprawdę lightów, który, którzy klepią wyższe tiery, a taki wynik na medzie dziewiątego tieru, powiem szczerze, nie przypominam sobie, żebym widział kiedykolwiek, także rewelacja. No i dołóżmy jeszcze dwa tysiące spota, dystans niezły, bardzo dobry jak na Centuriona siedem jeden, cztery kilometry trzysta dwadzieścia metrów, zarobek pięćdziesiąt pięć tysięcy. Naprawdę, no wyszła ta bitwa wyśmienicie, także serdeczne gratulacje, a Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnej powtóreczce. Trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.